Witamy w złocienieckich klimatach. Przez pandemię koronawirusa zmienia się otaczająca nas rzeczywistość. Jak nasze szkoły radzą sobie ze zdalną nauką?
Nauczyciele przygotowują materiały edukacyjne w domu, przesyłają materiały edukacyjne do wychowawcy klasy. Zgodnie ze wskazówkami, które opracowaliśmy, z procedurami, do godziny 9 przekazują materiały do wychowawcy. Wychowawca zobowiązany jest zgodnie z ramowym planem nauczania przekazać do godziny 10 te materiały edukacyjne uczniom. Przekazujemy też informacje do rodziców. Kontaktujemy się za pomocą dziennika elektronicznego z rodzicami. Nauczyciele mają bezpośredni kontakt, wychowawcy też, pedagodzy z uczniami. Udzielamy im konsultacji, porad, wskazówek, jak mają rozwiązywać zadania, robić ćwiczenia. No chcemy, żeby to nauczanie na odległość nie było takim odrabianiem pracy domowej, ale też, żeby nauczyciele mogli uczniów prowadzić, jak powinni się uczyć.
A jak z tym wszystkim radzą sobie uczniowie?
Cieszę się, że uczniów nie widać na ulicy. I tutaj chciałam podziękować rodzicom, bo to jest zasługa rodziców. Rodzice naprawdę są bardzo zaangażowani w kształcenie na odległość. Pilnują dzieci, dzieci w określonym czasie odrabiają zadania przydzielone przez nauczycieli, odrabiają ćwiczenia. I wydaje mi się, że jest bardzo duże zaangażowanie większości uczniów. Ci uczniowie naprawdę pracują i starają się zdobyć te nowe wiadomości, umiejętności.
Teraz jesteśmy w niełatwym okresie, w którym musimy sobie radzić. Wielki szacunek dla wszystkich, bo ta praca domowa to niezła lekcja. Wyjątkowym wydarzeniem nie tylko dla żołnierzy II Brygady Zmechanizowanej Legionów imienia marszałka Józefa Piłsudskiego było pożegnanie ósmej zmiany polskiego kontyngentu wyjeżdżającej na misję do Iraku.
W ramach misji szkolimy żołnierzy armii irackiej, no, żeby im zabezpieczyć, żeby mogli swobodnie wykonywać swoje zadania w celu zabezpieczenia swojego kraju, oczywiście przed tak zwanym państwem islamskim. My jako strona globalnej koalicji, czy uczestniczy globalnej koalicji, czyli w ramach NATO, również tam idziemy. Nie wykonujemy żadnych zadań bojowych, jedziemy tylko i wyłącznie szkolić żołnierzy irackich.
Ta misja jest dużą nobilitacją dla naszej jednostki.
Jest to nasza Druga w całości wystawiona misja w historii II Brygady Zmechanizowanej. Każdy wyjazd żołnierza na misję i skierowanie go do działań poza teren Rzeczypospolitej Polskiej jest wyróżnieniem, świadczy o dobrych kompetencjach, o tym, że wykształcenie i doświadczenie żołnierza odpowiada wymogom misji.
Jak wyglądały przygotowania do misji?
Przygotowanie misji trwa rok, także tutaj pod tym kątem praktycznie są kwalifikacje, każde stanowisko jest opisane w tak zwanym wymaganiach operacyjnych, także nie są to ludzie z przypadku, muszą być to ludzie wyszkoleni, tym bardziej, że oni tą swoją wiedzę nabytą tu w kraju muszą przekazać innym osobom.
Co jest wyjątkowego w naszej jednostce, że stanęła przed takim wyzwaniem?
Cóż, wyzwanie żołnierskie, któremu musi towarzyszyć żołnierskie szczęście i pomyślność.
Życząc powodzenia misji, jesteśmy dumni z całej brygady i każdego żołnierza z osobna, gdyż każdy z nich to wyjątkowa jednostka. Na rynku naszego miasta odbył się bieg pamięci żołnierzy wyklętych Tropem Wilczym.
Świetny sposób na integrację mieszkańców i to, że jednak czujemy tą jedność poprzez takie symboliczne działania. Myślę, że warto jest być tutaj i to samo czuć.
Pogoda trochę nam nie sprzyja, ale o proszę, dzieciaki ćwiczą, rodzice czekają, będziemy wszyscy razem biegać.
Czy celebrowanie takich jubileuszy w aktywny sposób to dobry pomysł?
Ja myślę, że zdecydowanie tak. Wszelka aktywność fizyczna na świeżym powietrzu jest wskazana, a można połączyć właśnie przyjemność, aktywność fizyczną i pamięć o żołnierzach wyklętych.
Na tym wydarzeniu pojawiły się całe rodziny.
Bardzo liczyliśmy na to, w pamięci mamy obchody Święta Flagi, kiedy rozdaliśmy na złocienieckim rynku ponad 100 flag narodowych, wtedy też przyszły rodziny. Mamy nadzieję, że to będzie taka nasza dobra tradycja.
Dlaczego pojawiło się tak wielu mieszkańców?
Po to, aby wziąć udział w fajnej aktywności fizycznej razem z całymi rodzinami, aby rozpropagować oprócz tego, że historię i to jeszcze właśnie zdrowy styl życia.
Bo to rodzice powinni też w swoich dzieciach pobudzić chęć do uprawiania jakiegokolwiek sportu, aktywności fizycznej, a przy okazji przypomnieć im historię.
Byli tacy, co najszybciej pokonali trasę.
Dobrze się biegło, na początku trochę było ciężko, ale uwierzyłem w siebie i po prostu przyspieszyłem.
Ale także ci, którzy przybiegli na końcu stawki.
No tak się składa, że jesteśmy gospodarzami miasta, dlatego obserwujemy wszystko, co się dzieje z tyłu.
Tradycyjnie burmistrz zbiera wszystkich na końcu i razem jakby z tymi ostatkami dobiega. Gdybym chciał być pierwszy, też mógłbym, ale po co?
No może za rok, ale w sumie po co tak daleko wybiegać? Początek roku był aktywny pod względem prowadzonych naborów przez lokalną grupę działania Partnerstwo Drawy z liderem wałeckim.
Jedno jest już jak gdyby zarezerwowane dla jednostek samorządów terytorialnych, natomiast dwa pozostałe to jest premia na rozpoczęcie działalności gospodarczej I rozwijanie działalności gospodarczej.
Te wszystkie realizowane nabory mają wpływ na naszą gminę i naszych mieszkańców.
Te nabory szczególnie jak gdyby napędzają ekonomicznie obszar, ponieważ pozwalają przedsiębiorcom potencjalnym i już istniejącym zacząć działać, budować miejsca pracy. W ramach obu tych działań koniecznym warunkiem do spełnienia jest zatrudnienie, czyli tak naprawdę też przeciwdziałają bezrobociu na obszarze. Natomiast pozostałe nabory rozwijają obszar również inwestycyjny. To są nabory, które już są za nami, ponieważ jesteśmy w końcówce programowania. I jak gdyby wszystkie te nabory wcześniejsze związane z infrastrukturą, jak zarówno drogową, jak i na przykład na świetlicach wiejskich już są praktycznie porealizowane. Także to napędzało tą część infrastrukturalną, natomiast te nabory szczególnie są dedykowane osobom fizycznym, prawda? Czyli dla każdego coś się znalazło. Dodatkowo jeszcze pojawi się kolejna pula związana z tym, że nasza lokalna grupa działania dostała nagrodę za swoją działalność i powtórzą się te nabory związane z rozwojem działalności gospodarczej. Może w drugiej połowie roku, zobaczymy, jak to się będzie wszystko kształtowało.
Trzeba się cieszyć ze wszystkich inwestycji, które powstały dzięki dotacji lokalnej grupy działania Partnerstwo Drawy. A to temat rzeka. Z inicjatywy firmy PGB Serwis Spółka z o.o. doszło do spotkania przedstawicieli firmy z mieszkańcami Darskowa.
Spotkanie dotyczy funkcjonowania biogazowni, no i tych uciążliwości, na które się skarżą mieszkańcy. Przede wszystkim chcemy pokazać, co zrobiliśmy, dlaczego to zrobiliśmy, w jaki sposób to zrealizowaliśmy, co to spowoduje i dlaczego się poprawi i co jeszcze chcemy zrobić w ciągu 2-3 tygodni, żeby absolutnie żadnych uciążliwości dla mieszkańców nie było.
Czy mieszkańcy mają nadzieję, że sytuacja ulegnie poprawie?
Znaczy nie wiem, czy mamy nadzieję, bo my jako mieszkańcy wychodziliśmy już do Polskiej Grupy Biogazowej z ręką, tak, ze zrozumieniem, z tym, żeby ten temat uciążliwości zapachu rozwiązać. Jednak mija pół roku i temat dalej jest, dalej uciążliwość jest, dalej transporty są. Tak naprawdę w małej ilości to się zmieniło.
Na co w kontekście biogazowni liczą mieszkańcy?
Ogólnie jako mieszkańcy chcielibyśmy tutaj żyć tak, jak żyliśmy sobie 4-5 lat temu. Żeby ta uciążliwość nie dokuczała nam, żebyśmy mogli swobodnie otworzyć okno, wywietrzyć, wyjść na spacer i nie przejmować się tym uciążliwym zapachem.
Jak do problemu biogazowni odniosła się firma PGB Serwis Spółka z o.o.?
Ja jestem przekonany, że tak. Ja biorę tutaj odpowiedzialność za to, to ma się poprawić. Ja pracuję w Polskiej Grupie Biogazowej od kilku miesięcy i odkryłem ten temat, przychodząc tutaj. Nie wyobrażam sobie, żebyśmy funkcjonowali lokalnie wśród społeczności, powodując jakiekolwiek uciążliwości dla tej społeczności. To jest w ogóle nie do zaakceptowania dla mnie i zarówno dla moich szefów, którzy są właścicielami firmy.
My także liczymy, że wszystko, co trzeba w biogazowni, zostanie szybko zrobione. I nikomu w tym temacie nie zabraknie energii. Dziękujemy, że byliście z nami. Oczywiście bądźcie rozsądni i zostańcie w domu. Jeżeli macie jakieś tematy do złocienieckich klimatów, napiszcie do nas. Do zobaczenia!